Miłocice Małe urzekają swoim klimatem. Położone wśród pól, lasów, nieopodal rzeki Graniczna. Ogłoszone najmniejszym sołectwem gminy Jelcz-Laskowice. Są małe, ale dzięki aktywnym mieszkańcom wypełnione pozytywną energią.
Walczymy jak możemy, czyli gdzieś tam się udzielamy, coś kombinujemy, no żeby po prostu było nas słychać, że są takie Miłocice i też są tutaj ludzie, którzy mają jakieś pomysły i chcieliby to realizować, nie? Na takiej zasadzie.
No chcemy też, żeby ta wioska ożyła. Tu jest też dużo, dużo starszych mieszkańców. No, młodzi ludzie też się sprowadzają, zaczynają się budować tutaj, osiedlają się też, remontują też domy po rodzicach, po dziadkach. Chcemy też, żeby ta wioska żyła, żeby znowu się coś tutaj działo. Tak jak kiedyś pamiętamy jeszcze za naszych czasów takich, jak byłyśmy takie jak on, małe i chodziłyśmy do szkoły. Chcemy, żeby się rozwijała po prostu. Musimy pochwalić i bardzo podziękować tutaj naszym mieszkańcom też, bo na ich pomoc też zawsze możemy liczyć. Wystarczy tylko hasło potrzebujemy coś i od razu jest reakcja.
Spacerując po tutejszych łąkach możemy spotkać panią Danutę Kopczyk ze swoim przyjacielem, psem Cassie oraz stadem owiec.
17 lat temu kupiłam pierwszego bordera. Okazało się, że border ma instynkt pasterski. Na próbie instynktu, które jeszcze były organizowane przez Tomasza Petzolda w Chybiu. No i stąd pomysł, żeby dla tego psa wynająć teren, kupić owce. I tak się zaczęła przygoda. Ja nie sprzedaję owiec na ubój, sama nie robię uboju, dlatego mam stado, jakie mam, bo jeżeli rozmnażam stado, jest to planowane, to na tyle, żebym mogła to stado utrzymać. Bo latem to nie jest problem, bo są łąki, to są duże tereny. Natomiast zimą jest to problem, ponieważ trzeba im zabezpieczyć siano, owies, bo to są wrzosówki, mieszanki wrzosówek, więc rasa prymitywna, polska, która nie potrzebuje jakichś wygórowanych paszowych wymagań. Nie ma. Startuję w zawodach z różnym powodzeniem, bo to jest ciężka praca wymagająca dużo czasu, cierpliwości, a przede wszystkim czasu i zaangażowania. Pierwsze były psy, a potem były owce. Co nie znaczy, że owce są traktowane przedmiotowo. To są zwierzęta żywe i tym bardziej jest praca trudna, bo trzeba uważać i na owce, i na psa. I szanować jedno i drugie zwierzę. Border Collie pracują na bardzo dużych odległościach i gardło ludzkie tego może nie wytrzymać <laughs> na dłuższą metę, dlatego się używa gwizdka, na które bordery świetnie reagują. Żeby przekazać jasny sygnał gwizdu, Trzeba go bardzo dobrze wypracować. I nauka gwizdania powinna odbywać się poza obecnością psa. Dopiero jak mamy dobrze opracowaną komendę w postaci gwizdu, możemy wprowadzić to do szkolenia psa. On wie, co ja chcę, nie muszę nawet mówić, ale mnie nie słucha, ma zawsze własną wizję. Cudowny pies, najlepszy, jaki mi się trafił.
Pięknie położone Miłocice Małe sprzyjają uprawianiu jeździectwa. W miejscowości działają dwie stadniny koni.
Staramy się stworzyć wyjątkowe miejsce na jeździeckiej mapie Jelcza Laskowic i trochę może nawet i o Wrocław też zahaczamy, ponieważ oferujemy treningi indywidualne. Tak więc tutaj jeździec na każdym etapie zaawansowania może uzyskać profesjonalny i taki zindywidualizowany instruktaż dotyczący jego własnych problemów jeździeckich. Oprócz tego, że uczymy dobrego i poprawnego dosiadu na koniu, to uczyć też takiej przyjaznej komunikacji z koniem, tak żeby jeździec nie zapominał, że siedzi na żywym stworzeniu. Tak więc dbałość o jego ciało podczas jazdy, czyli grzbiet, na którym głównie siedzimy, oraz szyja, na którą oddziaływujemy, żeby stała na pierwszym miejscu, tak? Więc dobro konia jest dla nas najważniejsze. W symbiozie sobie żyjemy i to na pewno jest fajne. No oprócz tego mamy niesamowite lasy, fajne widoki, dobre trasy do uprawiania jeździectwa w terenie, tak więc przyjazne podłoże piaszczyste, na którym nie stoi błoto, kałuże, nie jest ślisko, też sprzyja temu, żeby wyjeżdżać na przykład na takie wędrówki konne tereny.
Sołectwo liczy około 120 mieszkańców. Wspólnie organizują wydarzenia kulturalne, sportowe oraz dokonują małych i wielkich inwestycji.
Ludzie są ze sobą, można powiedzieć, tak zgrani. Dobrze się dogadujemy i dzięki temu od kilku lat jesteśmy w stanie coś dla tej wsi zrobić. Przekraczając tutaj strefę tą lasu, która jest przed naszą miejscowością, jakbyśmy wjeżdżali w całkiem inne miejsce. Gdzie indziej śniegu nie ma, a u nas zawsze jest. To jest takie troszeczkę może dziwne, ale <laughs> fajnie to wygląda, jak się przyjeżdża do domu, jest biało na przykład, nie? Wyjeżdżamy i już tego otoczenia nie ma wśród nas.
Ożeniłem się, no i po prostu tutaj z żoną w jej rodzinnym domu zamieszkaliśmy. Spokój, cisza. Sprowadziłem się tu z okolicznego miasta, gdzie w porównaniu teraz z tym miejscem a tamtym, to czuję tutaj duży spokój i cisza. Wybieramy się z żoną, z dziećmi na spacery. Do lasu mamy praktycznie 100 metrów, także nie ma żadnego problemu. Świeże powietrze. Tak jak mówię, cisza, samochody omijają to miejsce, bo to jest takie miejsce na uboczu. Duży komfort, daleko nie ma do dużych miejscowości.
Zakupy też nie ma żadnego problemu. W naszej wiosce co prawda nie ma sklepu, ale dookoła jest tyle tego, że nie ma z tym problemu.
Obok placu zabaw znajduje się świetlica wiejska. Dawniej mieściła się tu karczma. Obecnie odbywają się w niej spotkania wiejskie i imprezy okolicznościowe.
A robimy sobie tu, na tym placu zabaw i tam z tyłu na łące kolega wynajmuje. Robimy takie pikniki rodzinne, bo nie mamy, znaczy się nie mamy terenu takiego, żebyśmy zrobili jakiś festyn. Czy jakieś dożynki, czy coś, no to nie damy rady zrobić, no bo nie mamy miejsca.
Ale macie też tutaj plac zabaw, to jest, rozumiem, na terenie sołeckim?
Tak, tak. Tak, to jest siłownia plenerowa, no to są te dwie wieże, zjeżdżalnia, huśtawki te wahadłowe, łańcuchowe, boisko do siatki.
Sołectwo chętnie integruje się z innymi miejscowościami gminy. Wspierają liczne akcje charytatywne. Jak mówią same o sobie, może i jesteśmy małe, ale serducho mamy wielkie.